Cześć Peter. Co dzisiaj?
Cześć. Volkswagen Arteon, 23 rok.
No. Szybki, co?
Tutaj silnik dwulitrowy z bezpośrednim wtryskiem, czwarta generacja, o mocy 320 koni.
No.
Została tutaj zamontowana instalacja gazowa, w tym przypadku zestaw firmy KME Sky Direct. Pokażmy jej poszczególne elementy. Tu widzimy filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej. Reduktory są pod spodem, bo auto będzie jeszcze modyfikowane. I tutaj mamy na górze wtryskiwacze gazowe Barracuda. Komputer od instalacji gazowej schowany jest akurat za akumulatorem, więc go nie będzie widać. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 12-13 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 12 litrów, plus do tego dochodzi dotrysk benzyny, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 440 zł, czyli reasumując, po 100 tysiącach mamy około 404 tysięcy złotych zwrotu. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik na życzenie klienta został umiejscowiony w schowku. Będzie sobie sam montował. Przejdźmy na tył.
Lecimy. Zbiorniczek.
Zbiornik się otwiera. Wlew gazu mamy pod klapką, pełnowymiarowy wlew, bez potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek.
Aha.
Zbiornik w aucie mamy 75-litrowy, co da nam około 63 litrów gazu i zasięg ponad 400 km. I tak, cena zestawu czy instalacji KME Sky Direct w tym konkretnym aucie jest to koszt 6500 zł i zwrot następuje po około 14 tysiącach kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne realizacje.